Polska odchodzi od węgla i musi odchodzić od tego węgla, ponieważ zgodziła się na bardzo ambitną, coraz ambitniejszą politykę klimatyczną Unii Europejskiej. Ta polityka narzuca obciążenia na sektor energetyczny, które sprawiają, że węgiel nie może i nigdy nie będzie się już opłacał. Dlatego Polska szuka różnych narzędzi transformacji energetycznej. Chce zmieniać energetykę, zastępując węgiel różnymi źródłami energii. Wśród nich prominentnym ma być energetyka gazowa. I tutaj powstają dwa zastrzeżenia. Jeżeli Polska nie chce wygaszać kiedyś gazu, tak jak teraz wygasza węgiel, i płacić miliardy odszkodowań, osłon socjalnych na to, żeby kolejne paliwo kopalne usuwać z energetyki, nie może za mocno pójść w gaz. To znaczy mamy silny argument ekonomiczny za tym, żeby nie doprowadzić do przerostu energetyki gazowej w Polsce, ponieważ grozi on tym, że aktywa gazowe, elektrownie, infrastruktura przesyłowa, która jawi się teraz jako alternatywa wobec aktywów węglowych, które nie mają już racji bytu, także straci tę rację bytu, jeżeli polityka klimatyczna Unii Europejskiej będzie coraz bardziej zaostrzana. A tak raczej będzie, bo Unia Europejska jako całość chce być neutralna klimatycznie w dwa tysiące pięćdziesiątym roku. A zatem na celowniku będzie już nie tylko węgiel, ale pozostałe paliwa kopalne na czele właśnie z gazem. Więc jeśli nie chcemy kiedyś wygaszać gazu, tak jak teraz wygaszaliśmy węgiel, i rozmawiać z gazownikami o umowie społecznej, tak jak teraz rozmawiamy o niej z górnikami, nie możemy dopuścić do przerostu uzależnienia od energetyki gazowej w Polsce.